W piętnastej kolejce drugiej ligi siatkarze Enei K K S-u Kozienice podejmowali Spartę Grodzisk Mazowiecki. W sobotę jedenastego stycznia na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej rywalizowały piąty i drugi zespół tabeli. Z przyczyn rodzinnych zabrakło trenera Marka Grzelczaka. Pod jego nieobecność nasz zespół poprowadził Michał Kalita. K K S zagrał sprawdzonym i najmocniejszym składem. Michał Ostrowski, Wojciech Ranecki, Karol Bartnik, Michał Trąbka, Daniel Ostrowski, Adam Ostrowski i na libero Robert Głogowski. Pierwsza partia bez większych emocji. Zdecydowanie lepiej w mecz wprowadzili się goście. Siatkarze Tomasza Rosy wyraźną przewagę zbudowali tak naprawdę w jednym ustawieniu. Najpierw po serii dobrych zagrywek Marcina Karakuły i słabym przyjęciu K K S-u ze stanu cztery pięć odjechali na dziesięć pięć. A w drugiej części seta dołożyli jeszcze serię punktów, gdy w polu serwisowym ponownie stanął rozgrywający Sparty. Gospodarze nie mieli punktu zaczepienia, brakowało dokładnego przyjęcia i siły rażenia w ataku. Pierwszego seta goście wygrali do szesnastu. Zdecydowanie większe emocje towarzyszyły kolejnym odsłonom. W drugiej Sparta dalej grała swoje, ale gospodarze zdecydowanie poprawili przyjęcie. W ataku rozkręcił się Adam Ostrowski i choć goście kilka razy urywali się na trzy cztery punkty, Kozieniczanie szybko odrabiali straty. Po asie serwisowym Daniela Ostrowskiego było po dwadzieścia dwa. Końcówka seta jeszcze bardziej rozgrzała i tak bardzo żywiołowo dopingujące trybuny. Sparta miała dwie piłki setowe. Gospodarze po niewiarygodnej wręcz akcji, najdłuższej w całym meczu, obronili pierwszą, a następnie asem popisał się Trąbka. Grę na przewagi dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery wygrali jednak goście i to oni prowadzili już dwa zero. Trzecia partia, podobnie jak poprzednie, na początku była wyrównana. Jednak tym razem im dalej, tym lepiej grali siatkarze trenera Kality. W ataku Adama Ostrowskiego dobrze wspierali Daniel Ostrowski i Karol Bartnik. K K S systematycznie powiększał przewagę. Po dwóch punktowych zagrywkach atakującego gospodarze prowadzili siedemnaście jedenaście i nie wypuścili już prowadzenia. Wygrali do siedemnastu i przedłużyli nadzieję na korzystny wynik. Dobrze zaczęli także czwartego seta, prowadząc siedem cztery. Ale Sparta szybko wyrównała. Wymiana ciosów i walka punkt za punkt trwała aż do stanu po osiemnaście. Wówczas trzy szybko stracone punkty zaważyły na końcówce seta, który okazał się ostatnim. Gospodarze nie skończyli trzech piłek w ataku. Sparta odskoczyła na dwadzieścia jeden osiemnaście i do końca kontrolowała sytuację. Goście wygrali do dwudziestu jeden, a cały mecz trzy do jednego.
Mimo porażki K K S pokazał się z dobrej strony i poza pierwszym setem zawiesił poprzeczkę wiceliderowi dość wysoko. W pozostałych meczach pewne wygrane Necka i Kampera oraz pięciosetowe thrillery w Międzyrzecu Podlaskim i Belsku Dużym. Lider z Augustowa wygrał w Spale trzy zero, a w Wyszkowie gospodarze także bez straty seta pokonali czerwoną latarnię tabeli, rezerwy Lechii Tomaszów Mazowiecki. Niesamowicie wyrównany mecz zobaczyli kibice w Międzyrzecu Podlaskim. Miejscowy M T S pokonał Kartpol Kobyłka trzy do dwóch. Wszystkie partie rozstrzygnęły się różnicą dwóch lub trzech punktów. W drugim secie grano aż do stanu czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć. Tiebreak był potrzebny również w starciu S K K z Metrem, górą goście ze stolicy. Wygrał również drugi zespół z Warszawy. Mozwola dość gładko ograł akademików z Olsztyna trzy do zera. W tabeli bez większych roszad. Prowadzi Necko Augustów. Punkt za liderem jest Sparta. Trzecie miejsce zajmuje Kamper. Dalej Kartpol Kobyłka i K K S Kozienice. Dwie ostatnie pozycje zajmują S M S Spała i Lechia Tomaszów Mazowiecki. Ostatnia drużyna wciąż bez punktów. W szesnastej kolejce K K S zagra na wyjeździe z Neckiem Augustów.